Koreański przepis na najbardziej soczystą pierś z kurczaka. Tak przyrządzone mięso rozpływa się w ustach. Mięso z kurczaka rozbij dość cienko za pomocą tłuczka. Do dużego naczynia wbij trzy jajka. Dodaj pieprz i sól według własnego uznania. Teraz weź świeżą natkę pietruszki i drobno posiekaj. Pietruszka doda lekkości i świeżego aromatu. Włóż do naczynia z jajkiem. Pokrój drobno kilka ząbków czosnku, który podkręci smak i głębię aromatu. Następnie dodaj około pięćdziesiąt gramów parmezanu lub mozzarelli. Dokładnie wymieszaj marynatę, aby składniki dobrze się połączyły. Do drugiego naczynia wsyp mąkę pszenną. Teraz weź wcześniej przygotowanego kurczaka i obtocz go w mące, a następnie w mieszance z jajek. Rób to dokładnie, aby mięso było dokładnie pokryte marynatą. Na patelnię wlej olej, a następnie włóż pierś. Smaż na małym ogniu około pięć minut z każdej strony. Przełóż usmażonego kurczaka na talerz. Takie danie jest już gotowe. Najbardziej soczysta pierś z kurczaka w jajecznej panierce to idealny pomysł na obiad, który rozpływa się w ustach. Przygotowanie zajmuje chwilę, a każdy poprosi cię o przepis.